Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i powraca gra Toca Boca. Długo jej nie miałam, ale wszystko wyjaśniłam na szorcie. Przepraszam za melodię, która tutaj gra. Dobra, już. No i tam. Dobra. No i idziemy, dzisiaj sobie będziemy w ogóle, nie powiedziałam, co będziemy dzisiaj sobie robić. Dzisiaj będziemy sobie robić pokój dla Pusheena i jego postać też. W sumie to nie wiem, czy to jest chłopak, czy dziewczyna. Nie wiem, możecie mi napisać. Bo ja naprawdę nie mam pojęcia. Długo się zastanawiałam, kto to jest. Ale nic z tego nie wyszło. I tak, usuwamy sobie meble. W końcu to będzie pokój dla Pusheena, ale wolę pousuwać te meble, bo one mi przeszkadzają. Jeden pokój, nie będziemy sobie tak za bardzo szaleć. I tak, dobra, robimy sobie łóżeczko i to by było piękne, ale czy coś jeszcze jest innego? No nie, nie ma nic innego i tak. Nie, to nie, nie, nie. Pushin mi się kojarzy z fioletowym, z różowym i z niebieskim, czyli takie kolory będziemy musieli używać, żeby coś z tego tutaj wynikło. Dobra, i tak, tutaj widziałam taką półkę. I ona, znaczy się, no nie półkę, tylko komodę. Ona tutaj będzie pasować. I tak. Dobra, na przykład coś fioletowego teraz. Dodamy sobie tutaj fioletowe roślinki. Ogólnie jeszcze tutaj napiszemy Pusheen, ale to potem, jak będziemy już kończyć. I tak, na pewno sobie coś tutaj weźmiemy. I jeszcze tak, zasłona. Takie, chciałabym takie drzwi, bo zobaczcie, tutaj jest fioletowy, a na drugiej jest różowy. Tutaj jest fioletowy i niebieski, a na drugiej jest różowy. Zobaczymy, jak to ogólnie będzie wyglądać, jak to zasłonę. Ej, ładnie dosyć. Tak by było ładnie, no dobra. Tak będziemy sobie trzymać, ale na razie to tak zrobię. O, na przykład tak jest ładnie, ale dobra, już nieważne. To jest takie jakieś pufy, na przykład, żeby Pusheen mógł siedzieć. Czy Pusheen mogła siedzieć? Nie wiem już. Napiszcie proszę, bo ja nie będę tak mówiła, że nie wiadomo jak. Dobra. Może ten fotel tutaj, co by no to nie, no w sumie to on tutaj nie pasuje. Ej, ta kanapa jest dosyć ładna, więc sobie ją tutaj dam. I jeszcze co? Dobra, jeszcze sobie tutaj dam ten stolik. I może jeszcze jakieś pufy, bo ta kanapa dosyć taka mała jest, mi się zdaje. O, i zobaczcie, już mamy trzy kolory. Teraz na przykład jeszcze jakąś lampkę tutaj bym dała. I to na przykład będzie fioletowa i różowa. Bo stolik mamy niebieski. Zaświecę sobie je i tak.
Tutaj mam jeszcze takie fajne świeczuszki i też sobie je tutaj dam, bo też będą dosyć pasować. I teraz tak, na przykład jakieś oświetlenie. Tą lampę. I teraz główne oświetlenie to będzie na przykład te dwie meduzy. Jeszcze jakaś fioletowa lampa by się sprzedała, tylko nie wiadomo, czy jest. O, to. Będzie bardzo wyglądać tutaj ładnie. I tak, chciałam tutaj jeszcze dodać to. I jeszcze szybko sobie tutaj dam kwiatuszka. No nie ma innego. No, a w sumie to dobra, ten damy. I będziemy zaraz kończyć powoli odcinek. Sorry, że taki krótki, ale ja już nie mam czasu, muszę się spieszyć do szkoły. Jak przyjdę ze szkoły, to może coś sobie tam potem nagramy. Jeszcze. No i teraz będziemy już szybko robić tapetę. I będziemy się żegnać. No czemu tutaj? Proszę was. Pokój dla Pushina czy Pushinki? No dla Pushina, ale nie wiadomo, czy to chłopak, czy dziewczyna. Wydawało mi się, że ten kwiat też świeci, a tak naprawdę nie jest. No i dobra. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę ze subikami. No i już nie zdążę zrobić Pushina, ale może zrobię na jakimś shorcie. No to pa!